Hej, wit- hej, witajcie widzowie. Dzisiaj chciałbym zrobić przegląd magazynu serii Lego Ninjago, a dokładnie Lego Ninjago Legacy numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Cena tego oto magazynu e, to jest dwadzieścia dziewięć złotych, e, dwadzieścia dziewięć złotych e, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sprawdźmy dodatki do tego magazynu, a prezentami dołączonymi do tego e, wydania są Kai Iwo, którego macie tutaj e, zapakowanego, oraz Król Szkielet, którego też tutaj macie. E, złota karta limitowana e, numer dwadzieścia siedem, numer dwadzieścia jeden z e, ósmej serii kart e, Lego Ninjago, e, kart kolekcjonerskich Lego Ninjago, e, saszetka e, ósmej serii e, kart Lego Ninjago, którą macie tutaj akurat. Eee, okej. Na okładce mamy e, Zane'a z Iwo. Tutaj e, zaprezentowane figurki Kaja Iwo oraz e, Króla Szkieletów, plakaty. No to przejdźmy do środka e, tego oto magazynu. A w środku mamy e, planszę do gry, spis treści, e, komiks e, Pająki z morza, e, dalszą część komiksu, e, magazyn, reklama magazynu Najsłynniejsze dinozaury, e, komiks, e, komiks, komiks, dalej komiks, pierwszą część plakatu Król Szkielet, plakat e, Totalny Mech, o, Drugą część plakatu e, Król Szkielet, potę-, potężny Król Szkielet. E, reklamę magazynu Lego Batman z figurką Jokera. E, grę pod tytułem e, e, Na ślizgawce. E, misję, e, misja na e, Ninja na ratunek. E, info. E, Super Water z Ninjago e, City część dwudziesta. Tutaj drugą część e, Super Łotrów. E, misje e, dynamiczne starcie. E, pocztę oraz konkurs. E, odlotowy e, kostium ninja. E, chcąc ukryć się przed e, szkieletami, ninja potrzebują e, nowego kostiumu do e, kamuflażu. No i właśnie tutaj jest nowy kostium ninja, ankieta do wypełnienia, e, kupon konkursowy i tak dalej. A tutaj mamy zapowiedź kolejnego numeru, gdzie dostaniemy Lloyda z Evo i Wojownika Szkieleta. I ten, to wydanie będzie w następnym numerze Lloyd i Wojownik Szkielet już dwudziestego piątego lipca. Zielony Ninja zmierzy się z swoim przeciwnikiem. I to jest reklama Lego Jurassic World, a to jest z tyłu reklama Lego Minecraft. No i tak się to prezentuje. Teraz przejdźmy do dodatków. A pierwszym dodatkiem to będą figurki, które tutaj mamy. Też je otworzę na wizji. Okej. O. To sobie teraz złożymy. E, szybciutko, żeby ten materiał nie miał dziesięciu minut.
No i tak się prezentuje. Tak się prezentuje pierwsza figurka, nasz król szkielet. A tak się prezentuje e, figurka Kaja. Jeszcze dokładnie. Tak się ona prezentuje. O. No to sobie przejdźmy do e, ostatnich dodatków. Karta limitowana, skrystalizowany mistrzu. E, saszetka z kartami. Tutaj akurat mamy smoczego pola. To sobie szybko otwórzmy. Karta puzzle. E, karta e, neonowy mechanik. E, zamrożona. E, Okino w akcji. E, silny niszczyciel, silny niszczyciel Gemstone'u oraz e, skrystalizowany Lloyd w akcji. Więc tak, tak się to wszystko prezentuje. Dajcie znać, czy już kupiliście ten magazyn, czy planujecie go zakupić. I się widzimy w następnych odcinkach. Cześć!